Tak, Suzuki GN 250. Przy zakupie w ogóle motocykla warto sprawdzić obudowę filtra powietrza. Ona będzie albo tutaj z boku, pod pokrywą, albo będzie pod fotelem lub też pod zbiornikiem paliwa. Dlaczego warto to zrobić? No dlatego, że to nam bardzo wiele powie o samym silniku, o serwisowaniu tego motocykla, jak i o właścicielu. Więc tak, no, patrzymy do obudowy filtra powietrza, wyciągamy filtr i patrzymy, co jest w środku. Najlepiej palcem. No więc czy znajduje się tutaj olej? Jeśli w obudowie filtra znajduje się olej, to nie świadczy najlepiej, bo albo właściciel latał na gumie i zassało odmą, czyli odpowietrzeniem skrzyni korbowej, olej do obudowy filtra, albo zużyte są już pierścienie tłokowe i silnik ma spory przebieg, lub są przedmuchy na zimmeringu skrzyni korbowej, ponieważ zimmeringi są już, no nie trzymają, prosto mówiąc. Dlatego no, warto przy zakupie jakiegokolwiek motocykla właśnie zajrzeć do tej obudowy, chociaż sprzedający niechętnie będzie chciał to rozebrać, jednak no, my za to płacimy, my wymagamy, my chcemy mieć jakiś sprzęt do jeżdżenia, nie do remontu od razu. Myślę, że to jest podstawowa sprawa, jeśli chodzi o to, by zdiagnozować stan silnika, w jakim stanie on się znajduje. Właśnie trzeba zajrzeć po prostu do tej obudowy i sprawdzić, czy tam w środku nie ma oleju. A jak jest olej? Jeszcze jest inna opcja, jedna, że właściciel przy serwisowaniu motocykla nalał za dużo oleju do silnika. Wtedy też można nastąpić, że też może się zdarzyć, że ten olej zostanie wyrzucony. Jeśli to są śladowe ilości, to się nie ma co przejmować. Jednak jeśli jest sporo tego oleju w tej obudowie, po prostu należy taki motocykl odpuścić. No więc tak, no, jeśli ktoś lubi sobie samemu coś zrobić, no to nie sprawi mu najmniejszego kłopotu wyregulowanie luzów zaworowych w silniku. W tym wypadku jest to silniczek Suzuki GN 250 jednocylindrowy.
I będziemy tutaj regulować i sprawdzać zawory w tym silniczku właśnie. Jest to czynność stosunkowo prosta akurat w tym wypadku, ponieważ tutaj są zaworki śrubowe w środku, więc jest to tak zwany gwint z przeciwnakrętką, nie ma tutaj płytek. Jednak żeby cokolwiek samemu sobie zrobić, trzeba mieć ten podstawowy zestaw tych narzędzi. Klucze oczkowo otwarte i podstawowe klucze nasadowe z grzechotką. No. Ja tutaj powiem szczerze, no ten podstawowy zestaw choćby narzędzi no musi być trochę lepszej klasy, nie może być to typu no name klucz, ponieważ no, objedziemy takim kluczem śrubę, zniszczymy ją i z tego nic nie będzie, jeśli śrubka będzie mocno dokręcona. Nie ukrywam, nawet w marketach budowlanych tutaj możemy dostać taki zestawik kluczy lepszej jakości niż no name. Od czego tu zaczniemy? No, zaczniemy przede wszystkim od odkręcenia śruby, pokrywki, nie śruby, wału korbowego, żebyśmy mogli spokojnie sobie kręcić tym wałem. Ja sobie tu zrobiłem kawałek blachy, ponieważ nie mam oryginalnego klucza do tej pokrywki, więc dorobiłem sobie kawałek z blachy, by móc to odkręcić. O, proszę bardzo, jak to się odkręca. Idzie to prosto, łatwo. Nie róbmy tego śrubokrętem płaskim, cienkim, ponieważ uszkodzimy sobie tylko ten dekielek i nic z tego nie będzie. Tak, dekielek już mamy odkręcony. O, musimy pamiętać, że jest tu taka gumowa uszczelka, jak widać. Taki zmyring i trzeba patrzeć, bo on nieraz się tu lubi przykleić na obrzeżach i po prostu trzeba go delikatnie ściągnąć i założyć nowy dekielek, żeby się nam tutaj nie zgubił ani nie zniszczył. Teraz w następną tej kolejności musimy odkręcić pokrywki zaworów. Tutaj są zawory ssące, bliżej zawsze krawężnika lub wtrysku. Tutaj są bliżej kolektora wydechowego zawory wydechowe. One są przykryte takimi dekielkami właśnie po to, żeby to można było wyregulować i skontrolować. Więc odkręcamy sobie te dekielki. Tak, śruby mamy podkręcone tych dekielków, więc i teraz ściągamy. O, proszę, tak się to ściąga i tutaj mamy już dostęp do, oj, nie widać, moment, o, do zaworów, które znajdują się w środku. Jeden, teraz tutaj drugi.
Właśnie. No i zaraz znowu patrzymy, ponieważ jak widzimy, została nam tu uszczeleczka, więc też ją ściągamy ładnie. O. I tu ją założymy z powrotem od razu, żeby się nam nie straciła i żeby się nam tu nie uszkodziła. Tu mamy ssące, proszę bardzo, w środku. Tutaj mamy zawory wydechowe i je będziemy zaraz regulować. Następnym krokiem i etapem będzie odkręcenie tej śrubki z góry, ponieważ tutaj jest oczko, które nam wskaże górny martwy punkt tłoka, który musimy osiągnąć. Tak. Nieraz zdarza się, że po prostu w budowie nie ma tych dekierków do odkręcenia, by przeprowadzić regulację. Wtedy musimy no niestety ściągnąć całą obudowę. Przedtem należy oczywiście spuścić olej. W tym wypadku, jeśli te dekierki są, oleju spuszczać nie musimy. Możemy to przeprowadzić bez ściągania tej obudowy. Jednak musimy pamiętać, że przy regulacji jakiejkolwiek zaworów silnik musi być zupełnie zimny. Najlepiej, żeby stał dzień lub dwa nawet w takiej temperaturze, no powiedzmy, nie na słońcu, ale takiej, no w garażu powiedzmy, takiej pokojowej. Dlaczego? No dlatego, że tu wchodzą w grę setne milimetra i wiadomo, aluminium, metal się rozszerza, zwęża pod wpływem ciepła, pod wpływem ciepła się rozszerza, więc byśmy mieli tutaj zafałszowany wynik tych pomiarów, które zaraz przeprowadzimy. Co do narzędzi jeszcze zapomniałem wspomnieć. Oczywiście musimy mieć jeszcze szczelinomierz do badania tych zaworów, tego luzu zaworowego. Taki szczelinomierz 20 zł kosztuje, on się nam przyda na wiele razy. Z tyłu mamy napisane, jakie one są, jakie są grubości tych blaszek. Może wyciągniemy go. O. Tutaj mamy różnej grubości blaszki. One są opisane, jakie mają grubość. Na każdej jest napisane, jaka jest grubość tej blaszki. 0,19, proszę 0,21. One są cieńsze, grubsze.
W związku z czym taki szczelinomierz w zupełności wystarczy do zmierzenia tychże luzów zaworowych. Oczywiście, żeby wiedzieć, jakie te luzy mają być, musimy sobie najprościej z internetu ściągnąć serwisówkę do danego motocykla, czyli wpisujemy sobie w wyszukiwarkę serwis manual, typ motocykla i zawsze znajdziemy jakiś tam w PDF-ie, powiedzmy, serwis ten manual, tam jest, po prostu znajdziemy. No, w tym wypadku tutaj ssące zawory, czyli te bliżej gaźnika, jak mówiłem, są od 0,03 do 0,08 mm. Wydechowe od 0,08 do 0,013 mm. In, czyli ssące, X, czyli wydechowe. Tak. Jeszcze Wam pokażę różnicę w tych szczelinomierzach. Więc są, jak widzimy, ten jest szerszy, ten jest węższy. Zawsze jak będziemy kupować szczelinomierz, kupujmy raczej, starajmy się kupić ten węższy, dlatego że jest łatwiejszy dostęp wtedy do tego zaworu. One są, no wiadomo, no im szerszy, tym gorzej się to sprawdza. Dlatego warto na to zwrócić uwagę przy zakupie. Następnym etapem będzie tutaj dopasowanie klucza, byśmy mogli spokojnie kręcić wałem korbowym. Teraz go dopasujemy i będziemy dalej robić. Zawsze pamiętamy, że dopasowaliśmy ten klucz. Zawsze pamiętajmy, że wał kręci się w kierunku jazdy, czyli tak jak przednie koło. <clears throat> Gdyby nam się przekręcił za bardzo, czyli za bardzo daleko byśmy przesunęli ten wał, okręcili go, wtedy nigdy nie wracajmy z powrotem. Dlaczego? Dlatego, że kręcąc wałem w przeciwnym kierunku, rozluźniamy łańcuch rozrządu, który jest w środku, po stronie, gdzie on jest napięty. Gdy on zostanie w tej pozycji luźny, tam gdzie ma być napięty, rozruch motocykla może spowodować przeskok na wałku rozrządu. Zniszczymy silnik. Po prostu jeśli za daleko przekręcimy tym wałem, kręcimy jeszcze raz cały cykl pracy od nowa, dopóki nie będzie we właściwym ustawieniu. Jak to robimy? A więc patrzymy na te zawory, czyli ssące.
do momentu, aż one pójdą na dół. Wtedy znaczy, jak zawory idą na dół, że się otwierają. Jeśli zawory ssące się otwierają, jesteśmy w tak zwanym pierwszym suwie, czyli ssaniu. Pomiaru dokonamy w suwie sprężania. Więc jeśli one zaczynają iść na dół, wtedy już tutaj nie patrzymy, tylko będziemy patrzeć w to oczko tutaj. I kręcimy do momentu, dopóki znak T nie pokryje się z znakiem na obudowie. Nie wiem, czy to będzie widać, ja to ustawię i spróbuję jakoś to podświetlić.